Something about you feels so different. Yeah, you mess me up inside. It's like your energy was kissing my soul back to life, was living. Now it feels like every part of me is died. Yeah, you're gone without a trace. You left me where no one can find me. There's no sign of life out here. I scream and it goes silent. I fight so hard, but I can't fight my way out. Lost all dimension and time. All alone, yeah, I'm losing my mind. And this goes down. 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 Every message that I send you, you just
Daktyl, Waszyngtonia, a tutaj wrzuciłem czujnik do kordylin 2,6. Dzisiaj sprawdzę takiej prostej pogodynki, zwykła pogodynka z trzema czujnikami. Sprawdzę zasięg, jak daleko taki ten czujniczek będzie wykrywany przez taką pogodynkę. To tak dla Was, żebyście mniej więcej wiedzieli, bo nie każdy tak jak ja ma palmy dosłownie za oknem, tylko ma na przykład dalej, to żeby wiedział, czy tam da radę, czy nie da rady. Wiadomo, że to jeszcze jest uwarunkowane różnymi warunkami. Nie wiem, coś co może zakłóca falę. Jeżeli chodzi o zasięg Wi-Fi, to u mnie spokojnie sięga aż pod bramę, więc mogę tam za blaszaki jeszcze coś dać i tam spokojnie Wi-Fi mam. Idę, wyciągnę z kordylin czujnik i przeniosę tam daleko na pudło od bananowca. I zobaczymy, czy tutaj coś się zmieni, czy coś wskaże, czy po prostu będą kreski, czy zgubi zasięg. Zapowiadali cały dzień bezchmurnie, rano było bezchmurnie, a teraz kaszanka. Idę do kordylinek, wyciągnę czujnik. A, jeszcze dodam, że jak rano było słoneczko, to z minus tam chyba 3 czy 2 w tej budzie moment wskoczyło na 5. <laughs> Taka szklarnia się zrobiła. No i wypaśnie. W tej chwili nawet się nic nie ogrzewa, bo widzę po czujniku, widzę po aplikacji w telefonie, że nie włącza się.
No bo nie ma takiej potrzeby, bo nie spada do 3 stopni, bo ja mam nastawione, że od 3 stopni zaczyna grzać. Dobra, wyciągam ten czujnik, pójdę tam na basioka, położę, idę do domu i przyglądam się, czy coś się zmienia. A jeszcze chciałem zobaczyć, czy karłatka nie zwinęła liści. To zaraz odsunę i zerknę. Dzisiaj u mnie było minus 8. Zobaczcie, jak deszczówka w basenie zamarzła. Nie wiem, czy to będzie widać. Żeby basenu nie rozerwało. Heh. Dobra. Ale jazda. Domek, no, domki palmowe, nie kempingowe, tylko palmowe. Tam żona mi jeszcze taki kubraczek zrobiła, nawet nie wiedziałem o tym. Chodź, nałożymy. To nałożyłem. A co tam? Ja mówię, ale to co, przed mrozem? Nie, przed śniegiem. <laughs> Luksus, nie? Wyciągam ten czujnik. Czujnik leżał na ziemi. Na ziemi leżał, a nie gdzieś tam wysoko. Na ziemi. A mam uszytą osłonę, patrzcie, o tyle za dużą. Oczywiście podpisana, kordyliny 80 na 80, 3 metry wysokie. Podwinięte jest ponad metr, czyli tu dołem to mam wszystko podwójnie. No i poszło na górę, wiadomo o co chodzi. Mam takie mniejsze rusztowanie od szwagra pożyczyłem. A teraz idę położyć ten czujnik na bananolca. Położymy go tutaj. Pśtynk. O! To ona nie jest mrozoodporna? <laughs> Ale ta ziemia twarda, ja pierniczę. Bananolec zaparowany, więc chyba tam wszystko jest w porządku. Nie wiem. Jak stracę, to musicie mi załatwić nowe. Ciekawe, czy przemarzły już minus 8. Ciekawe. To się dowiemy na dniach. Jak przemarzły, no to zaś i od nowa będzie startować figa. Ale dobra, idę do domu. Tylko sobie zasunę to. Idę do domu i przyglądam się, co tam jest grane.
Oczywiście minus 8 było. Trachycarpus nieubrany. Poskładał liście, tak złożył te blaszki liściowe. No minus 8 to już duża wartość, ale szwagier hardcore w doniczce zostawił dwa trachy. Sam jestem ciekawy, co będzie. Zapomniałem mu powiedzieć. Zresztą zapomniałem o nich. Mogłem mu SMS-a wysłać, żeby się schował. Ziemia jest tak twarda, tam widzieliście za bananem, jest tak twarda jak kamień. Ciekawe, czy te korzenie nie poleciały. Dowiemy się. Niebawem. Dobra, idę na ten czujnik zobaczyć. Było przed chwilą 4, teraz jest 3,5. Czyli spokojnie tam z bananolca sięga tutaj. Bez problemu. Jest 11:03. Za chwileczkę tu podejdę, bo nie będę tak siedział przy tym i czekał, co się teraz stanie. Kilka minut później i jak widać, wykrywa czujnik z takiej odległości. A jaka to jest mniej więcej odległość, to zaraz Wam powiem. Musiałem sobie przęsła policzyć, bo są co 2,5, więc 7 razy 2,5 wychodzi, że to jest 17,5, no 18 metrów spokojnie. W linii prostej 18 metrów. Dobra. Trzymajcie się cieplutko. Yo.